Zajmiemy się tą magiczną dzielnicą przemysłową, która...
Do you hear that sound? It's the sound of prosperity. It's the sound of a brighter future. It's energy running through the veins of the city. Welcome to the industries of the future.
Witam was tutaj, cześć, cześć, Awizonosz. Zapraszam was na kolejny odcinek z Cities Skylines PlayStation 4 Industries. Po bardzo długim czasie zajmiemy się tym, o co byłem oczywiście proszony w paru już ostatnich odcinkach i co najważniejsze, ta osoba, która prosiła o to, nie wiem, jaka miała być nazwa tej dzielnicy. Niech napisze oczywiście, jaka miała być w komentarzach, bo ja powiem szczerze, że już tego nie pamiętam, bo to było dosyć dawno. Teraz tylko jedną rzecz sobie zauważyłem, jeszcze tutaj powinny być wyciszona ta autostrada, a tego ewidentnie nie jest zrobiona. Więc sobie jeszcze ją tutaj trochę wyciszę. Nasi mieszkańcy na pewno będą z tego o wiele bardziej szczęśliwi. No ma. To ich uszczęśliwiliśmy i możemy się zacząć zająć tym, co dzisiaj się zajmujemy, czyli nie tym. Możemy sobie oczywiście podglądać w międzyczasie, jak to będzie działać, tak, to na pewno. Nie będziemy też się zajmować naszym tutaj lasem dzisiaj zbytnio, może ewentualnie przypadkiem. Natomiast zajmiemy się tym. Zajmiemy się tą magiczną dzielnicą przemysłową, która... No właśnie, już powinna nie działać. Już powinna po prostu nie działać. Dobra, zobaczmy, czy to jakikolwiek jeszcze budynek się ostał z tej dzielnicy. Nie wydaje mi się. Tak, dzielnica oficjalnie została usunięta. No była to duża, ładna dzielnica, tak, żeby nie było. Ale to było dawno temu już. I już niestety ta dzielnica nie wróci do nas. Ładnie wbiła tam nam któryś poziom, ale no to oczywiście no, nie będziemy na nią płakać. No ma, to tak. Zaraz tutaj sobie oczywiście pododajemy to z powrotem, jak to działało. Tutaj część z naszych rezerwatów i tak dalej, tych pozostałych parków tutaj na pewno też zostało przez to pozamykanych. No ma. Jedna rzecz tutaj tak faktycznie jakiś tam mały kawałek może i rzeczywiście jeszcze nie zostało domknięte do końca, ale to już nie będziemy się tym zajmować. No ma, to tak, tutaj będzie dzielnica przemysłowa, więc od razu dajemy tutaj przepisy odpowiednie na dzielnicę przemysłową. Chyba widzę, że już od razu dodałem. Tak, i zagospodarowanie przemysłowej. Zakaz po chodnikach, znaczy bym dał po ulicach. Tutaj szczerze powiedziawszy. Samochody elektrowe, związki zawodowe tutaj nawet możemy dać.
Dobra, dzielnicę jako taką nie chcę zbytnio przebudowywać. Jedyne, co faktycznie tutaj będę przebudowywać, to tutaj na przykład jest bramka i ją sobie zostawimy tylko po to, żeby tutaj zwalniać ruch. Żeby po prostu tutaj nie było jakiegoś mega przejazdu. Zastanawiam się w ogóle, w teorii możemy tutaj całkowicie zostawić bramki jak są. To dobra, to niech ta osoba, co chciała tutaj tą dzielnicę, to napisze. Natomiast my tutaj robimy tą dzielnicę właśnie tak, jak ona tutaj miała powstać dawno temu, za górami, za lasami. No właśnie. To tak, na razie sobie włożymy wszystkie budynki, typu właśnie krematoria i tego typu, bo to trzeba na razie przybudować tutaj nawet pocztę. Cały system tutaj tego wszystkiego. Mamy też tutaj stację metra z tego co widzę. Postaram się ją tutaj zachować, jak jest tutaj, jak jest ona tutaj postawiona. Co prawda, no, może trochę zmieni tutaj teraz swój wygląd. Kto wie. Kto wie, tutaj widzę, w ogóle gdzie to jedzie. A, tu jedzie pod jednym z wjazdów. Dobra, to wjazd ten też zostawmy, żeby faktycznie miał jeszcze aktualnie te bramki, ale nie obiecuję, że on tutaj tak długo zostanie. W sensie nie, my go to oczywiście stąd przesuniemy, no, bo na normalne ceny, żeby był bardziej w tą stronę. O. W sensie, czekaj. W teorii możemy go jeszcze bardziej przesunąć, jeżeli tylko odpowiednio tutaj tą drogę z... Czekaj. Nie, nie podczepi się, co nie, no właśnie. Trzeba odpowiednio podjechać tą drogą i będzie wtedy idealnie. To tak, dajmy sobie stąd. No, powiedzmy, że dotąd dojedziesz. I sobie stąd, ja oczywiście cały czas jestem na wyjeździe, jak wyglądacie te odcinki i nie wiem, jak zareagować na wasze komentarze prawdopodobnie. No będę mieć może jakiś tam leciutki dostęp do Ethernetu, ale to raczej wątpię. Wątpię, że na pewno nie będę mógł raczej żadnych odcinków wysyłać. To akurat jestem tego przekonany. Dalej, tu jeździ nasza linia bambajowa. Nie przywiązujmy się do niej. Będę jeszcze nie przywiązujemy się do tej linii bambajowej, bo ona tutaj jest, ale kropka. Ale serio, ona jest tutaj i właściwie to na tym bym mógł już zakończyć. Dobra. Dojedziemy sobie dotąd i tak, tutaj się już zaczyna nasza dzielnica, więc na razie tutaj sobie zostaniemy. I cała reszta właściwie może zostać jak jest, poza tą drogą jeszcze tutaj, która tam jest. No i tak, dalej, nasza linia bambajowa też musi stąd pójść. Tylko że przy linii bambajowej to już się zajmiemy z tym, że... O, no właśnie. Nie, nie, nie całą linię, bo ona tutaj będzie jeździć cały czas. Tylko że chwilowo musimy zmienić oczywiście jej bieg.
Dobra. Dalej, tutaj jedzie ta droga sobie. My ją też przestawimy. Ona tutaj będzie jechać sobie dalej, ale w inny sposób. A mianowicie tutaj będzie jechać sobie górą. Bo ja nie lubię, jak są tunele, bo wtedy nie mogę się nimi bawić i jeździć nimi. No, więc nie polecam. Dobra, stąd tu i stąd będzie jechać. Raz, dwa, trzy. Przejedziesz nad tym. Dobra, to jeszcze podniesiemy o jeden i sobie wywalimy tutaj to i będzie ideał. Raz, dwa, trzy, cztery. Proszę bardzo, ładnie podjeżdżamy. Ładnie przejeżdżamy. Mówię, ładnie przejeżdżamy. I będzie raz, dwa, cztery w dół. Dobra. I stąd proszę o ładny, ładny dojazd. Tutaj no, widzę, że trzeba zrobić to tą drogą. Tu damy sobie miejsce do właśnie tych pasów. Bo nie można zrobić, żeby tutaj nie było właśnie zmiany pasów, żeby nie mogli sobie wybierać. To po prostu niestety tutaj w niektórych miejscach trzeba to zastosować i to jest jedno z tych miejsc. Się zastanawiam, czy my tu właściwie nie powinniśmy... Bo tutaj będzie trochę miejsca tam. A, tu będzie jakiś wolny przemysł, ewentualnie jeszcze zorganizujemy. Nad tym jeszcze pomyślimy, jak to będzie dokładnie funkcjonować. Mamy tutaj podciągniętą kolej, no właśnie taką. Będzie tutaj jeszcze stacja dla naszej kolejki jednoszynowej, to jest pewne. O, poszedł kolejny, widzę. A, zleciały się. Tak, nasza kolejka tutaj kolejka linowa, tutaj ona jedzie, no jedzie sobie jak jedzie. A jedzie sobie dosyć ciekawe. Tutaj gdzieś ona jedzie. A, bo tutaj, tak, bo niektóre części zostały pozmieniane, tak, żeby mogli tutaj po prostu przesiadać. Bo stąd będzie jechać przecież gdzieś tu, tu i tu. No jest dużo pomysłów, jak to jeszcze będzie wyglądać, więc nad tym na razie nie będę rozmawiać. No mam, tak, zróbmy sobie na razie drogę dookoła. W teorii droga dookoła powinna to być ta autostrada i w praktyce też tak to zrobimy. Bo w drugiej teorii możemy zrobić to za pomocą tych dróg. To też jest ciekawym pomysłem. To jeszcze to rozpatrzymy sobie tutaj sobie. Okej, tu widzę, że trzeba niestety, że tutaj tak czy siak trzeba skręcić. Dobra. I w teorii wtedy byśmy mogli to zmienić na taką, no właśnie, gdzie jest jeden pas i to się ciągnie taka autostrada, zamiast tak jak teraz tutaj się ciągnie. No jest to pomysł, powiem tyle, jest to pomysł. Wtedy nie mamy faktycznie tutaj tyle tych pasów, jak mamy teraz. No to zaraz to po prostu zmienimy.
Dobra, no i tutaj będzie tak samo to się na pewno ciągnąć. I po prostu to będzie taka autostrada tutaj wewnątrz tej dzielnicy, po to, żeby mogli się tutaj łatwo, szybko komunikować, przejeżdżać całą tą dzielnicę. Dobra, no i stąd tutaj będzie oczywiście coś tego typu. I tu się podłączy. Dobra, tutaj mamy to całkiem nieźle. I tutaj będzie dojazd. No i tak jak tu możemy się oczywiście spodziewać, tutaj sobie ulepszymy tą całą drogę i będzie idealnie. Dobra, tak, tu sobie zmienimy kierunki, dobra. I będzie idealnie. Dobra, na razie właściwie tutaj nie musimy aż dodawać naszych tutaj tych węzłów. Zobacz, jak będą problemy, to wtedy to sobie pozmieniamy. I tak, dojeżdżają do tego miejsca, gdzie tutaj... Tak, tu jest jedno miejsce, gdzie faktycznie będzie, bo tutaj jest wejście do parku. I wejście do parku musi być. Ale poza tym to sądzę, że autostrady nasze tutaj spokojnie będą lepiej działać niż działało to wcześniej. Dobra. Cały przemysł chcę osadzić na drogach gruntowych, bo to według mnie tutaj będzie akurat całkiem nieźle, już wystarczająco działać. Dobra, to tak. Widzę, że całkiem nieźle to się tutaj nam już jest na całkiem niezłym etapie. Teraz sobie zróbmy tę naszą tą drogę o tą. Bo ona tutaj będzie taka jedna. No, tutaj się będzie ciągnąć, będzie taka właśnie z tym rozjazdem. Nie, tu właściwie w praktyce powinniśmy postawić taką drogę, ale właśnie przez... No, my tutaj ją sobie postawimy, ale... To tylko dlatego, że tutaj są te cztery pasy i już po prostu mi szkoda tego. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, ładnie. I stąd tu. Dobra, i tutaj oczywiście świateł nie ma. I stąd będzie jechać sobie... Stąd mam na myśli tutaj. No i dotąd. I teraz pytanie za 100 punktów, czyli jeżeli to zmienimy... Okej, to cały czas jest podłączone, bo w teorii to jest podpięte do tej drogi. Nie wiem, jak będzie, nie wiem jak jest z wejściem, ale w teorii jest git. Dobra, no to niech będzie. To niech będzie jak jest. Tak, tu mamy cały czas tą stację. Tą stację będzie trzeba na pewno trzeba stąd przestawić, bo nie wyobrażam sobie, żeby ona tutaj była cały czas. Ale dobra, na razie się co do niej nie będę tutaj czepiać. Jeśli do czegoś chciałem czepnąć, to do Bambaju. Bambaj prawdopodobnie sobie przerzucimy gdzieś tutaj, będzie sobie jechać tam z bokiem. Bokiem, nie z bokiem, bokiem.
No i właściwie to możemy sobie już tutaj zapodać, czyli stąd tu właściwie można, bo on tutaj jedzie tędy i wjeżdża na naszej wspaniałej pętli, co nie? No tak. Nasza wspaniała pętla, z tego co pamiętam. Co? Od kiedy to ma wolne miejsce? Okej, no to jak jest wolne miejsce, to wtedy możemy sobie puścić jedną linię bambajową gdzieś tutaj, a drugą, żeby sobie przejechała i gdzieś dojechała tutaj. I obydwie wrzucić właściwie nawet na ten sam tor i po prostu ograniczyć, żeby zbyt często nie przyjeżdżały. No, to możemy tak to zrobić. To stąd będziesz sobie tutaj właśnie tędy jechać. I dookoła ciebie będą się tutaj budować budynki w teorii. Dobra, no i tutaj... Czekaj, tu... W teorii można by, ale może lepiej nie. Dobra. Poczekaj, to stąd. Tu. Tu. Tu dajmy sobie może kawałek prostej. Dobra, nie, to nie. To stąd tutaj. Tak, i tu będziemy sobie... I tu dalej sobie zobaczymy, jak to będzie jechać. Natomiast tutaj oczywiście będzie gdzieś, o tutaj. Będzie się teraz zjeżdżać i tu będzie drugi. Wolałbym nie przejeżdżać przez to, ale chyba będzie tutaj i tak najlepszy sposób, jaki mogę zrobić. Dobra, no i tu dalej to będziemy sobie teraz myśleć. Dobra, natomiast co mnie bardziej interesowało tutaj, żeby to zrobić, to jest stąd tu dociągnięcie do tego. Tak samo tu będzie jeszcze dociągnięcie. Tak, stąd sobie zrobimy tutaj dociągnięcie może. O. I będzie dalej, że sobie gdzieś tutaj. I będzie to droga się tutaj po prostu ciągnęła, żeby nie była taka ślepa. No to powiedzmy, że jest w miarę i tu faktycznie nasz przemysł będzie się ciągnąć. Więc dajmy sobie, żeby tutaj się budowało. Jak będzie się chciało, to tu się będzie budowało. Dobra, to mamy zrobione. Mamy pierwszą część naszego tutaj przemysłu wspaniałego. Jej. Dobra, wspaniale. Teraz tak, tu jest ta górka i my tą górkę możemy sobie tutaj teraz całkowicie... Nie to chciałem to powiedzieć. Dobra, to może inaczej.
Okej. Okej, widzę, że to zależy od perspektywy, ale w niektórych miejscach to faktycznie będzie robić się ładnie, a w niektórych to nie za bardzo. Dobra, tutaj jest całkiem nieźle. I tutaj jeszcze. Okej, widzę, że się zapisuje, niech się zapisze. Już. Dobra. I tutaj oczywiście sobie zjedźmy trochę jeszcze z tego. Dobra, no i tutaj całkiem nieźle jest. A tu ładnie sobie to wjeżdża w skałę i tutaj bym to zostawił, jak już sobie wjeżdża. I tak, tutaj jest jedyne miejsce faktycznie, gdzie jest taka stacja i tu faktycznie będą się jakieś tam rzeczy odbywać, jeżeli chodzi o drogę. A poza tym to zbytnio nie chcę tutaj tego typu rzeczy robić. Tu sobie damy taką jeszcze może drogę dojazdową, tutaj na górę właściwie. Tak, to dosyć ostro bym też powiedział ta droga. Ale tak, tutaj właśnie o to chodzi. I tutaj luźno zrobione w różnych kierunkach. Właściwie tutaj można było zrobić to tak, zamiast tutaj tędy. Żeby tutaj to sobie skręcało tędy. Czekaj. O! Dobra. No i powiedzmy, że jest całkiem nieźle. Dobra, tutaj sobie dojedziesz tędy i stąd tu. I stąd oczywiście będzie jeszcze tutaj dojazd. A, no i tutaj mamy też taką zatoczkę, więc tutaj z niej oczywiście też sobie skorzystamy. Tylko tutaj trzeba też skorzystać sobie z niej w taki sposób. I tak, tutaj jest idealne miejsce, bo ta kolejka, ta jednoszynowa, tutaj już zaczyna wykręcać sobie. My sobie z niej tutaj skorzystamy w pewien sposób specyficzny, ponieważ tutaj sobie damy to, dodamy i będziemy skręcać sobie tutaj naszą trasę. No to tak, dodajmy sobie tutaj to. Nastawmy sobie naszą wspaniałą stację i czekaj, nie to, to też nie w tym miejscu ma. Dorzućmy sobie ją mniej więcej gdzieś, to wywalmy, to dodajemy w tym miejscu i będzie w miarę dobrze już tutaj się tyle kręcić. Dobra, to tak, tutaj dojeżdża. Teraz pytanie, no jest trochę w innym miejscu, ale nie powinno być aż tak źle też z drugiej strony. Dobra. Teraz stąd doprowadźmy sobie, żeby tutaj jeżdżało jakoś w miarę. Okej, widzę, że nie dogadamy się zbytnio.
No nie jest aż tak tragicznie. Dobra, no i stąd oczywiście będziesz tutaj sobie wykręcać do tego. Tak, sam budynek z siebie jest odcięty od świata. I na razie możemy właściwie już włączyć czas, po to, żeby też trochę coś tam sobie gra już pożyła. Stąd dodamy mu tą drogę oczywiście. O, dobra, no i tak, tutaj faktycznie już nasz przemysł niedługo będzie mógł już się tutaj pojawić. Damy sobie taką jedną drogę, tylko po to, żeby nam tutaj się nią wybijała. O, i tędy jechała sobie tutaj wjeżdżała do tejże części. Tak, swoją drogą tutaj byłoby dosyć dobrze, ale nie mamy jak zbytnio przycisnąć jakąś drogę, która by przejeżdżała przez to wszystko, ale no. Ale tu to jest trudne. Tu jest trudno jakąkolwiek taką wcisnąć. Dobra, tu sobie zrobimy jakąś taką zygzakowatą, która będzie pokazywać, że to jest faktycznie stromo, chociaż fizycznie nie jest aż tak bardzo stromo. I tu sobie zrobimy jeszcze jeden taki mostek, wiadukcik. O, czekaj, czekaj, czekaj. Może nad tym by się nawet udało przejechać. O, no nie, nie chcę, nie chcę. Trzeba byłoby aż dotąd dojechać, żeby dojechało. No, przyciągnijmy sobie ten mostek i no właśnie. No, to tutaj będzie sobie to jechać tędy. O, tu się włączy ten właśnie to, co chciałem tutaj puścić, żeby był taki ładny przejazdowy i tutaj sobie zjedzie to w dół, żeby taki po prostu skrót w miarę jakiś taki był na ma. Czy tutaj sobie dociągniemy, tutaj sobie dociągniemy, ale tu będzie to w taki bardziej specyficzny sposób, czyli tak i tak. Natomiast stąd będzie zajeżdżać sobie tu i tutaj. Dobra. Stąd tu, stąd tutaj i teraz już lecimy szybko, ponieważ czas mi się już skończył na dzisiejsze nagrywanie, więc więcej odcinków, nie wiem, czy to, prawdopodobnie to będzie ostatni odcinek, jaki zobaczycie, chociaż nie jestem przekonany w 100%, ponieważ reszty nie mogłem już więcej nagrywać i no. Resztę nagrywałem już tam, albo ewentualnie jakiegoś jeszcze poza prawem może dogram, ale wątpię. Ale wątpię, szczerze powiem wątpię. Dobra, dorzucę tutaj te podstawowe rzeczy, komunikację zasadam jakoś na szybko. W sensie metro prawdopodobnie najlepiej byłoby już go nie zmieniać, ale zmienię, bo jest po prostu dosyć kiepsko postawiona. Tak, bo to tak jest postawione, na chybił trafił właściwie, bym powiedział, niż na to, że właściwie jest.
Dobra, no i tutaj sobie dodajmy tą naszą drogę. Dobra, tutaj też się podłączy, tutaj się też podłączycie. I tutaj sobie zróbmy dojazd. I metro właśnie byśmy sobie postawili przy tej drodze. Tutaj sobie dorzucimy. Czekaj, stąd tu. Ok, dobra, i teraz tak. Usuńmy przystanki właśnie z tej linii metra, bo dzięki temu będziemy mogli tutaj prościej to manipulować tutaj całą tą trasą. Teraz nie. Stacja będzie się nazywać jak się nazywa. Tutaj, pod tym nawet całkiem ładnie. To wywal nasz tunel, który tutaj się ciągnął. Dobra, to jest zrobione. I stąd będziesz sobie właśnie jechać tu, prosto do tej stacji. I stąd będziesz dojeżdżać sobie tutaj. Dobra, play, replay. Czy tutaj już się ta nasza linia dostawiła? Dostawiła się, świetnie. Tutaj sobie podostawiliśmy to. Metro też się dostawiło. Więc cyk, cyk. I co do bambajów, to bambaje zaraz zrobimy. No, widzę, że jest tutaj naprawdę... A, bo tu się włączyły światła. No to faktycznie jest tragicznie. Dobra, dorzućmy, żeby się wszędzie mogli budować. Bo to jest całkowicie... Cały teren to jest właśnie nasza dzielnica przemysłowa. Proszę bardzo, proszę, budujcie się do woli, bo to jest wasze miejsce. Jedyne, co na koniec postawimy, to jest oczywiście jakąś klinikę przy głównej ulicach. Tak, tego się nie robi normalnie, ale tutaj będzie wyjątek potwierdza regułę. Dostawiając tutaj policję, żeby jakby coś, straż pożarną oczywiście też, żeby jakby coś mogli ratować ich. Helikopterów nie mam już gdzie wrzucić, więc tego nie będzie. I poczta na ładne zreasumowanie tej całej części. No ma. Tramwaje, tak jak mówiłem, będą już w kolejnych odcinkach, bo tutaj trzeba je po prostu jeszcze ładnie stąd wykręcić. Jeżeli odcinek Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. No i co dużo mówić, do zobaczenia już wkrótce w kolejnych materiałach na moim kanale. Cześć!